Siemanko, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, dzisiaj ze mną jest Plaga oraz Diabeł.
Jestem diabeł.
A ja jestem łuczniczką, że ho, ho.
<laughs> A, ja jestem też, jaka nieruchomy wojownik. Boże, zapomniałem, jak się nazywam, jaka wtopa.
No, dzisiaj słuchajcie, jest ostatni odcineczek, prawdopodobnie.
O to wychodzi.
Prawdopodobnie.
Zakończenie, finał, wielki finał naszych zmagań.
Echo.
Zobaczymy, co to się będzie działo.
Grande finale.
To ja mam propozycję.
Także... O, jakąś sowę widzę już, no.
Ja mam propozycję.
Jaką masz słowę?
No, no.
Jako że przez całą serię darliśmy mordy, może tu
No.
Tak?
odzywajmy się bardzo mało.
Bez sensu.
Nie da się.
<laughs> Nie rozumiem.
Stary, nie da się. Chłopie, chciałbyś, ale nie da się, naprawdę, nie da się.
Przestań przerywać widzów znowu, Jezu, całe życie przerywać
Nie przerywam
Ło!
widzów.
widzów.
Za każdym razem, w każdym odcinku.
Jak nie przerywasz? Próbujesz ten dialogi chcą, żeby widzów nie przerywać.
O, patrzcie, sowa jest.
W ogóle nie szanujesz tych
Jestem wojownikiem.
Sówka jest.
dialogów.
Gdzie jest słowo?
Ale zobacz, sówka jest.
O, sowa.
No.
Sowa jest, a wy teraz mówicie, a są dialogi.
Czy w ogóle nie szanujesz dialogu? O, dobra.
Nie szanujesz dialogów.
Ja biegnę w prawo.
Cicho bądź.
Czekaj, coś tu jest.
Beczka!
A tam jest lód. Patrz.
O Jezu, bym zleciał!
Nie, ale nie da się rozwalić.
Lody.
O, przestań mi rzucać, ty.
Lody, lody,
Przestań mnie rzucać.
Dobra.
lody.
Chodźmy tutaj, tu jest fajnie.
Dobra, chodźmy.
Hej!
O.
O! Hej!
Patrz, widzisz tą strzałę?
O!
To zwiastun nadziei.
No, ale strzała. Tak, mi się wydaje, że to była strzała jednak.
Masakra, ale ten poziom widać, że będzie najtrudniejszy chyba, bo jest taki dość skomplikowany już.
Tak wygląda właśnie.
<laughs> Co, że musisz iść prosto zamiast bok.
O! Nie mogę chodzić.
O!
Kurde, ale skomplikowało. O Jezu, co
To jest
Patrz, to jest
to jest?
walka z bossem.
boss.
To będzie boss, no.
To jest drzewo drzew.
Boss się, poss się.
To jest szczur drzewowy.
To jest szczur?
To jest ten.
Tak.
Kwiatowy wacek.
Jakiś szczupak trochę. Jak szczur i że wiesz, że wiosna.
Szczur. O kurde, jaka wielka przestrzeń do bronienia się widzę.
Kwiatowy wacek.
To co będzie broń?
Co tu zrobić?
Kwiatek! O kurde!
Ło, podskakuj.
No.
Na kwiatek mówię hop, na kwiatek mówię hop.
I co mamy zrobić w ogóle? Mamy przypierdzielić
Strzelać do niego.
Nie wiem.
mu, czy nie?
Przeżyj najpierw.
Uważaj! O, postaraj się przeżyć, to
Lej go tym.
Czekaj,
Lej go
jest.
zostaw to.
kulami.
Tak! Co ja zrobiłem?
Ło, to wybucha! Już wiem, co musimy robić.
No to... Jezus.
Co?
Magu, słuchaj, ty podnosisz kulę, przenosisz obok niego, ja do nich strzelam, one wybuchają.
No, no.
A to nie jest tak, przy tych kwiatkach przypadkiem mamy.
Łap kulę!
O shit.
Ładnie, widziałeś?
O, pięknie!
Dobra, okej.
To jest znowu, ja jestem bezużyteczny tutaj, bardzo się
Udało się.
<laughs>
Jak zawsze.
cieszę.
Znowu jesteś bezużyteczny.
To ja będę uciekał, słuchaj.
Sympatycznie.
Ja mogę rozwalić te kwiatki wcześniej.
Szybko!
Dawaj. Ja będę udawał, że strzelam z pistoletu.
Ło, sam to zrobiłeś. Jak go dotkniesz, to też wybucha.
Patrzcie, patrzcie. Pyr, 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 pyr.
Ja go dotknę.
Tak.
Wow! No i ja nie żyję.
Uwaga, zieje ogniem.
O stary.
<laughs>
To ja będę łapał tą drugą kulkę, to będziemy mieli dwie.
Ja pierdzielę!
Ej, chłopaki.
Ja to fuck!
Ej, to może ja będę udawał, że coś bije, co?
Stary!
Dobrze, to może tą tarczą spróbuję odbijać cokolwiek.
O, właśnie.
A!
A.
No, tarczą.
Kurde.
No a.
I kto teraz jest górą?
Hej. Łapę kulę.
Masz kulo!
Ło! Ło!
Masz kulo!
Mam kulę, zginąłem.
Ja żyję!
Dawaj, ratuj nas.
Skacz, podnoś.
Uważaj.
Kula, uważaj, kula, kula,
Człowieku, jestem
Wow.
10 kul.
najlepszy! What the fuck się dzieje tutaj?
Mam jedną. Mam drugą.
What the fuck?
Fuck.
Bierz kulę.
Gdzie jestem?
O Jezus, nie
Zginąłeś.
A, to nie byłem ja.
żyjesz.
Myślałem, że to jestem ja, a to jesteś ty.
A masz tarczą.
Ja zginąłem.
Mam dwie kule.
Wow, wow, o Jezusie!
Bierz kulę. Brawo. Skacz. Pięknie.
Jezus Maria, ja tej koordynacji nie mam teraz, wiesz, żeby tutaj tak pyk, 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 pyk.
Bo nie umiesz
Szaleństwo, nie?
No.
tańczyć! Iwona Pawlowicz 0 na 10.
Ło, zginąłem.
Okej.
Wpadłem prosto na kwiatka. Uwaga.
O.
O!
Zginąłem,
Dawaj, woju.
I kto mi próbujcie mi powiedzieć, że jestem bezużyteczny.
podnieś mnie, podnieś mnie, szybko.
<laughs> Ratuj nas.
Jestem odratowany.
Skocz.
Jestem takim lekarzem XXIII wieku.
Tak.
Wow.
Chyba trzeciego wieku.
Frajerzy. Tak.
Lekarz trzeciego wieku.
Tego, trzeciego świata.
Ja pierdzielę. Wariactwo.
No, rzeczywiście. Trochę tak jest.
O
What the fuck?
Ło, tu się trzeba naskakać.
kurde, ale po skarpetach mi przejechał!
Ale impreza.
Ja. Ja nie nadążam już, nie?
Chłopaki.
Jesteście słabi. Bo jesteś stary, dziadku.
Ło, oberwałem troszkę.
A ja Jezu, ludzie,
No i ja! No i nie zginął.
Już cię.
przestać się tyle ubierywać.
Bierzemy cię. Dobra, bieraj tę kulę.
Oh my God. Kulka.
Uwaga, już kula, kula leci.
Mam go.
Masz go? O, i co teraz?
Co ty robisz?
On jedzie. On położył kulę.
Zostaw to, ty potworze.
Zabiorę mu tą kulę.
Puść! On by położył ją.
Zostaw moja kula. <laughs> Nie dam.
On nie podkłada jej, widzisz?
Ja nie wiem, który jestem.
A weź go przesuń, tylko możesz przesunąć ogólnie.
Połóż, no. Nie wiem.
A nie możesz złapać tej kuli i mu wyciągnąć z tej szczęki?
Mogę, czekaj.
To mówię, nie, słuchaj, moja kula.
Właśnie. Uwaga!
Skak! Skak! Skak, uwaga, skak! <laughs> Uwaga.
Skak.
<laughs> Jakbyś to puścił, to by mi było łatwiej, wiesz?
Ło! Ale ja nie trzymam nic, no co ty?
Dzięki.
Przecież ja zginąłem.
Boże.
Ej, ale on uderza.
Ale jesteście ludzie.
Aha, to jest machina, która zabija.
Tak, to jest machina i ona to trzyma, ja nic nie trzymam. Dawaj, ratuj
Czekaj.
Bohater odcinka!
mnie.
New Pokadi!
No czuję, że tam zginę nawet jak się odrodzę, wiesz?
Nie zginiesz!
Ja próbuję teraz.
<laughs> Dobra, tyle emocji.
A może ja muszę rozwalić?
Jest.
O!
O, brawo, łapią.
Wygrałem!
To jest,
Wygrałem, jestem
Łapaj ją.
ale nie mogę nic zrobić.
użyteczny, Boże.
Łapaj mu przywal.
Walczmy teraz!
Ja nie mogę nic zrobić z nią.
Ramię w ramię jak bracia.
What the fuck?
O!
Dobra, kula wybuchła.
O Jezu!
Dobra.
Kula daje
Jeszcze jeden idzie,
Czekajcie, jeszcze.
kula.
rozwal go, woju, od razu.
Boże, co się dzieje? A masz ty, a masz ty! O Jezu!
Brawo, łap kulę. Mam ją.
Łap kulę! Jezu, ale nie w moją dupę jej nie wsadzaj!
Czekaj, chwila. Chwilę, chwilę.
No i fajnie, chłopaki,
Puść, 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 puść.
Mam ją.
super!
Dawaj. Pięknie.
Dobrze, i teraz mnie psujcie.
Dobra.
Woju, nie martw się, mamy to.
Woju.
Nie martwię się.
A, wy nie żyjecie, dobra.
Uwaga!
To on nie żyje.
Dobra.
Sam nie żyjesz.
<laughs> Jestem żyjący.
O Jezusie!
Uwaga, skaczcie najpierw.
No, przyciągnij ją, przyciągnij ją tu.
Nie mogę, on musi sam tu przyjechać.
Boże, ty głupia maszyno.
Musi tu przyjechać, czekajcie.
On się zaciął.
Dobra.
Zapraszam na imprezę.
Lej go.
Zniszcz, zabij go! No kurde.
Lej go.
A masz ty.
Lej go.
Czas się liczy.
Czas się liczy.
Kula w ogóle sobie jeździ, nie?
Już?
Ten, słuchaj, plaga.
Zostaw, co jest z tym? Ej, nie
No,
Czas
mogę jej
zacięła się.
nie trwa wiecznie.
ruszyć.
O, spadła.
Dobra. A bo ona
Puść.
Czekaj, ja ją zrzucę.
niby jest na tym dalej.
Nie!
Widzisz?
Nie, bo kwestia jest taka, że jak wszyscy naraz to ruszamy.
Ty, poleciała sobie.
No tak, no bo wszyscy naraz, wiesz, klikamy ją.
Ja jej nie klikałem.
Nie, ja jej nie klikałem, dopiero teraz kliknąłem.
Aha.
Czasami tak się zatnie, no.
Ona mówi, ja pierdolę, ja stąd spadam.
Aha.
Dawaj, rozwal machinę.
O, uwaga!
Ło, brawo!
Złapał! Złapał! O, uwaga!
Złapał! To on jest naprawdę magiem.
Dawaj go! Pyk!
Pięknie!
Dobra.
Prosto w czoło.
Zginie skurczybyk.
I wesoło.
Nie, nie, tylko nie to.
Uwaga!
Ło! Imprezowe kwiatki.
O Jezusie Nazaryjski, albo inny.
Uwaga, spokojnie.
Ja. Ło!
Easy.
Ło! Hardkorowo nie easy.
Wow, jaki szybki!
No właśnie. Ja do niego walę z łuku, ale to nic nie
Nie, już
Ej, chyba się
daje.
stary.
zdenerwował, że...
Ło!
Chłopaki, chyba jest zły za to, że mu rzucamy młodo ognistymi kulami
O, ja
Chyba tak.
prosto w głowę!
pierdzielę.
Daj spokój!
<laughs>
What the fuck?
Dajcie mi przeciwnika!
On ma połowę życia, czujecie to, nie?
Łapię kulę.
Łap kulę!
Którą?
Ło!
Wszystkie!
Jezu, ja skoczyłem na jedną.
Złapałem jakąś na sznurek. Mam ją, patrz!
Wow, masz...
Puść, puść.
<laughs> What the
Dobra, zginąłem.
Puszczam!
fuck? Łap szybko, plaga, co się dzieje?
Ło, zginąłem! Ale jaja tyle kul.
Oh my god.
No koleś jest nie do zrobienia, nie?
No to jest masakra.
To go nie porobimy, ja go nie porobię, tego nie porobię, ja go nie...
Ale już wiemy, co zrobić z nim przynajmniej.
Dobra, mniej więcej wiadomo, co zrobić, ale... Słuchajcie, może zróbmy tak, że ja będę po prostu tymi kulami rzucał, bo ty może... Albo może tylko je przytrzymać ewentualnie, nie? Bo...
Ja będę tylko łapał, nie martw się.
Słuchajcie, ja to się tak wkurzyłem, że aż sobie myszkę zmienię, nie?
Co?
No, bo ja mam dwie myszki do komputera.
Nie, no masakra.
Ale tu już gramy, chodź!
No też mówię, ale ja mam podłączone dwie. Ja mam dwie obok siebie i sobie zmieniam.
A. Spoko.
Lubisz tak?
Brzmi sensownie.
No.
Brzmi sensownie, naprawdę.
Super. Aż się zablokowałem w korzeniach.
Bo to nieprawda jest.
Bo wiesz, Plak, jak ty zahaczysz tą kulkę, to ja nie mogę jej złapać, wiesz? I...
Ale wiem, ale ja ją puszczam od razu. To czasami się zatnie. Tamta jedna latała, ruszała się w ogóle.
Ja, tak, tak.
Tak jakby miała maszynę.
Puszczaj. Ja lubię, jak puszczasz.
Dobrze. Dobra, zróbmy to, panowie.
Dobra. Uwaga, panowie, teraz.
Dobra, we can do this.
Jest.
Kwiatek.
Dajcie mi przeciwnika. Dobrze, że mi powiedziałeś, Paweł.
Jeden, okej.
Jeden kwiatek, co to jest,
Kwiatek.
A uwaga, Paweł,
nie?
Hop.
kwiatek.
A spróbuj rozwalić kwiatka sam, może wtedy by zniwelowało wybuch.
Poczekaj.
Hej ho.
Magu.
Zaraz zobaczę.
Znaczy magu mówię, kurde, woju.
Znaczy nie.
Dobra, mam jedną.
O, pięknie. No i przyjąłem go na twarz.
Brawo!
Bo ja teraz nie mogę, musi mi się HP odnowić, wiesz?
No, okej.
Teraz będę próbował. Może ten sposób to będzie. A może...
A najgorsze jest to, że...
Ło, ło.
Nie, nie da się.
Ten rycerz uważaj, bo możesz niszczyć te kule, wiesz?
No, uważaj, uważaj.
Tak, ale ja je odbijam tylko tarczą i wtedy ty możesz je łapać, wiesz?
Trzymam jedną. Magu!
No, no, Jezus, Jezus, zabijesz
Łapią! Łapią!
O Jezu, fuck!
mnie tym!
Jest! Co? Zginęliśmy prawie wszyscy.
Magu! Uważaj!
Co ten mag uratował nas, jeszcze go zdzielił kulą, nie?
Jaki to jest ten, Rambomak.
Ja pierdzielę. Rambo mag, człowieku.
Uwaga, hop!
Opa.
Uwaga, hop!
Rambo mag.
Hej!
<laughs> Hej ho! A poczekaj, będę mówił ho, aby ho.
Jak się nazywała to?
O!
Okay.
My mówimy hej, wy mówicie ko. O!
Jezus!
Jedna kula tu krąży.
O!
Ło!
Ja pierdzielę!
Zziel go tą kulą.
Ło! Ło!
Zostaw te kule, chłopie!
Fuck! Zginąłem!
Ja je zwalniam tylko, patrz.
Ej, zablokowałem je swoim tyłkiem! Patrzcie, jaką walkę przyniósł.
Dostałem.
Oj, fuck.
Ja...
Nie, bo ty zakręciłeś tą kulę i mnie ona zabija.
Co jest?
Nie, jak jest tyle kul, to nie łap ich, bo one, wiesz, zamiast prosto, bo one prosto lecą, a tak to lecą w kulki, wiesz.
Dobrze. W kulki lecą te kulki coś.
Te kulki lecą w kulki.
Wojowniczko, że ho, ho, jakbyś mogła zamienić się. Czy tam łuczniczko.
O, jestem łuczniczką, ho, ho. Jakbyśmy byli wszyscy magami, to było takie proste, nie?
No daj spokój.
No.
Kurde.
Nie, tak nie możemy zrobić, nie, nie.
Nie, to było cheatowanie.
Nie, ja nie mogę, no, bo bym musiał zmienić swoją osobowość wtedy.
Mhm.
No, musiałbym mówić, że jestem czarujący.
Znaczy ja myślę, że w 40 minucie po prostu nagrywania my to zrobimy, ale...
Nie, co ty? Damy radę za pierwszym razem.
10-godzinny odcinek, słuchajcie, dzisiaj będziemy.
Za pierwszym razem damy radę, to jest pierwszy po raz trzeci raz, no.
Przecież to jest pierwsze podejście. Ja, dobrze, że więcej nie próbowaliśmy, nie?
Tak, wcale.
A i w ogóle co to za boss?
No.
Widzieliście go kiedyś?
Ja pierdykam.
Ciekawe, co on będzie
Nie, nie, nie widziałem.
Ej, to jest ten, taki szczur!
robił.
Uwaga.
Było jakiś kwiatek, ciekawe, co robi ten kwiatek.
Hej. O.
To. O Jezu, dobrze podskoczyłem akurat w dobrym momencie.
Uwaga. Hej. Hej.
O, i teraz na przykład nie podskoczyłem, bo nie wiedziałem, co on robi tak
Ło.
Uwaga.
naprawdę.
Hej.
No.
Nie mówicie o.
Uwaga, o Jezu, co to za kula ognia?
Złapałem tą drugą.
No ja ją powstrzymałem aparycją. Szuć, jaki ten! Timing!
Coś się dzieje.
Wszystko leci.
Teraz już wiesz, jak ładnie to idzie.
Teraz, o, ogień, chyba muszę
Ło.
Hej ho.
przeskoczyć. O Boże, w drugą stronę leci, nie spodziewałem się.
<laughs> Ojeny.
Uwaga. Hej ho. Hej ho.
Hej ho.
Boże, ile wybuchających kwiatków.
Hej ho.
Ho.
Uwaga, hej ho.
O Boże, znowu ogień.
Ja pierdzielę, co się dzieje. Wszyscy już gadają od rzeczy, ale wiedzą, co mają robić, nie?
Hej ho. No.
Co, słuchaj.
Bez kitu.
Przestań mnie blokować.
Zróbmy to.
Pięknie. O, uwaga, kwiatek.
Zginąłem, ale zatrzymałem kulę, łapią.
Pięknie. Łap, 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 kulę. Dobra.
Ło.
Zostaw mnie!
Ładnie. Hop.
Już połowę życia ma prawie.
No. On ma życie, ja nawet nie zauważyłem do tej
Czujesz, jak szybko idzie teraz?
Ale...
pory.
Ja...
Serio?
No bo ja wszystkie kulki prawie łapię, wiesz?
Bez kitu.
No i nice.
To dobrze. Jesteś dobrym magiem.
Dobrze, to tylko twoja zasługa, Paweł.
Jesteś najlepszym magiem w tym teamie.
O!
Oh my god.
Wstawaj, magu.
Słuchaj, jesteś najlepszym magiem, jakiego
Nie, to nie ja.
A, tu woj.
widziałem w Trine.
Teraz będę ja.
Jesteś najlepszym magiem, z jakim grałem.
Fuck!
Teraz byłem ja.
Ło, uwaga. Woju.
Dobra, uwaga, trzeba...
Uwaga.
O! To jest moja kolej!
Dobra, jest kul. O, jest maszyna.
Let's get the party started!
Jest maszyna, dobra.
Dawaj, bierzą. Woju, rozwal ich.
To jest. To jest.
Spróbujcie się ze mną!
Uważajcie, bo tu kwiatki też są.
Ała!
Ale impreza.
Ja pierdykam, co tu się dzieje w ogóle?
Ja pierdzielę.
Ej, ale ciężko sobie wyobrazić, że jesteśmy dopiero w połowie HP, nie?
Masakra.
Kurde!
Ło.
Uważaj!
Ło. Ło.
Dobra, żyjesz?
Żyjesz?
Chodź. Ło, zginąłem.
Aha, to mi chodziło.
Pomyliłem postaci.
Spoko!
Ja pierdzielę. Leci.
Uwaga! O Jezu, jaki szybki, nie?
Uwaga.
No.
Uwaga, szybko dmucha, szybko dmucha, słuchajcie.
Szybko dmucha, szybko dyma, szybko wszystko.
Dobra, kule lecą.
Okej.
Ło.
What the fuck?
Łapę, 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 łapę. O, jest!
Złapałem jedną.
Jezus!
Jest jeszcze jedna, tu jest. Łap tą moją, szybko. I tą teraz.
Ło.
Ja pierdzielę!
Jeszcze tą powstrzymuję. Łap ją.
Co się dzieje, kwiatki?
Jeszcze 4 HP ma.
Tylko 4.
Oh my god.
We can do this!
We can do this weekend.
Tuj!
Zginąłem.
Ratuj na dole.
Czekaj, dobra. Podnieście go, podnieście go. Ja spróbuję przeżyć.
Dobra, już się podnoszę.
Tak, oni to robią. Jestem, żyję, dzięki.
Pięknie. Yeah.
Ja pierdzielę.
Uwaga!
Promień.
Plaga, plaga!
Promień.
Plaga, waga.
Laga, laga, uwaga.
Ja patrzę, który to jestem ja.
Uwaga, plaga, bo masz laga.
Ło.
Uważaj na kwiatki.
Co się dzieje? Teraz wybucha jeden za drugim, nie?
What the fuck?
No.
So much.
Uwaga, promień!
Wow,
Ło.
To nie ja. Kurde, ja pomyliłem się, a myślałem, że ten włóczniczką.
Ja pierdzielę.
Uwaga!
przestań sterować plagą!
Jo.
Paweł! To może nie zadziałać!
Kule lecą. Idzie maszyna.
Uwaga, aż. Uwaga!
Maszyna od lewej.
Łap kulę!
Uważaj.
Pięknie.
Pięknie.
Dobra, ja zatrzymuję tą teraz.
Kurde, którą teraz mam złapać?
Dobra, mamy wszystkie.
O, tą,
What the fuck?
Zatrzymałem ci na dole, patrz.
którąkolwiek złap!
Dobra, dobra,
Pięknie! Jeszcze
Ło!
jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
jeden HP! Dobra, dobra, dobra.
Jeszcze, uwaga, uwaga!
O, fuck!
Zrobimy to za pierwszym razem prawie.
Jest!
Jest, jest, jest!
Co jest grane?
Stary, udało się.
Py, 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 py.
Widziałeś go?
O.
No spadaj już idź.
Dobrze, to był zwykły szczur.
Idź.
To był szczur drzewny.
O.
Szczurze lądowy.
O.
Widział go, brawo.
O dobrze!
O, gdzie? Wow, wow, brawo.
Jestem użyteczny w końcu!
Ło. Mam nowy łuk.
A bo on miał tego, ważkę G do połowy.
A, on miał drugą połowę.
Ważkę
Ważki G.
No ja, ważka nie działa teraz.
miał, ważkę miał.
Ej, nie działa, patrz, pół jest znowu.
No ej, bez jaj.
Zepsuł! Wziął i zepsuł.
Ej no.
Co za koleś?
Halo.
No co za łeb normalnie.
Magu.
Chłopaki, mam dziwne wrażenie, że to nie jest ostatni odcinek.
Ja myślę, że to czarodziejka ten, z krainy Oz ukradła ten kawałek drugi.
W takim razie.
O, czekajcie.
A bo ten, diabeł z wąsem.
Ej, dobra, dobra, słuchajcie, coś mówią coś.
Nie, kto to jest? Nowa postać.
O tak.
To jest Przemek.
Ale suka.
Co za Przemson to był?
What the fuck?
Koniec?
Chyba tak.
Koniec gry. Ja chyba wygraliśmy grę.
Prawda?
No a jest nowa postać się pokazała, człowieku.
No tak, są napisy.
Przeszedliśmy ją już.
Udało się.
No, udało
Hej.
We can do this, we did this, is this.
się.
Ja.
Wow, we did this.
We did
Patrz, design
Ale
this.
director, lead gameplay designer.
sympatycznie.
Ty patrz, to jest ten, Nimbus Gimbus.
Przepraszam.
Fajny, nie?
O!
O, jednorożec.
Tak, to był Gimbus.
Lion Gimbus, no super to jest.
Jednorożec.
<laughs> Jednorożec.
Widziałeś, kto robił Senior Engine?
Jednoporożec.
Przepraszam, wielorożec to był.
O, ej, słuchaj, to jest ta postać, której nie ma tak naprawdę.
To był... O! Ale bez kaptura.
No, bo zdjęła.
O!
No, chyba tak.
Zdjęła go, bo jego było duszno, bo...
No i to wcale nie jest Przemek.
Tak, z pewnością.
Ja, ani Kamil.
Ej, to znowu ona!
Znowu ona, co się wisi?
Ona, znowu tylko w innej zbroi. I
No, dlaczego?
Zbroi.
cenzurę ma na pasie.
No o kurde.
<laughs>
Bo jej tam wisi, ale cenzurę ma.
<laughs> Może to jest Adam! Może to jest Adam!
To jest Adam.
Wow.
A tam to była Ewa, tylko po prostu są bliźniakami.
Senior animator. O.
O, a to kto jest?
O.
To jest ten, słuchaj.
Konar.
Konar.
Gandalf.
O, Kondalf.
Masakra.
Gandalf.
Nie, ale fajnie, że się udało, kurczę, za tym
Nie, poczekaj, jak się nazywał?
Ja.
pierwszym razem, nie?
Trendalf. O, a to co?
No. <laughs> Trendalf.
Za pierwszym razem się udało.
Jest.
Tak, za pierwszym razem, pewnie, że tak.
Widziałeś, jak robił Quality Assurance Henry Paralinila?
Dobrze, udało się, nie? Tak, super.
Ło.
No, tak robił. A to jest ten!
Jeleń.
No! Nie, jak się nazywał ten drugi z Wiedźmina, Plaga?
Jelonek. Nie, czekaj, co to jest?
Kiedy Wiedźmin?
To jest te.
<laughs> Kiedy odcinek z Wiedźmina, Plaga?
To był Leszy.
A nie, czekaj. No, Leszek!
Leszy to był.
To był Leszek, totalnie.
Pyrek?
Leszy.
No, no,
Pyszyk? Peszyk?
Okej.
Leszek.
A i to chyba tyle, co?
A to jest...
No chyba tyle, no, z naszej strony.
To, bo zaczęliśmy tutaj
No,
Fajnie było.
podziwiać fanarty.
udało się, doszliśmy do końca.
No, we can do this.
Spokojnie.
Za pierwszym razem żeśmy wygrali, także wiecie, no, takie GG musi być, pewnie, że tak.
No. Ty, jaką nogę ma dziwną.
Przeszliśmy grę za pierwszym podejściem w ogóle, nie?
Tak, oczywiście.
No, to na raz, jeden odcinek, 15 minut, totalnie.
Tak. Nie było dwóch serii, była jedna.
Totalnie.
To nie powtarzaliśmy 10 razy tego.
Nie.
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 O, a ten to
Pierwszy
Adrian Koch.
kto?
raz. Mhm.
O, on jest z tyłu teraz.
Nie wiem. Ale jakie plecy ma duże, no.
Odwrócił się do nas, mówi, tu was mam.
Ty, jest ten. Szatan serduszko pomarańcza.
Szerszeń.
Dobra.
Proszę. No.
To trzymajcie się. Jo, jo.
No.
Dzięki.
Siemano. Hej!
Fajnie było.
No, mi też się podobało. Hej!